Jestem Józef Żmurek i dzisiaj zajmujemy się kontrabandową dostawką kwiatów. Ale bardzo zdrowie, to jest Józef Żmurek. Jaki kodek na przejeździe? Jak, jak? E, bardzo dziękuję. I osiem, my na miejscu. Pojechali. Jestem. Czekam. Bardzo zdrowie. Dobry dzień. Menedżować. Józef Żmurek i ja prewiz wam trysiczki kontrabandowe. Primaju. <laughs> Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. <laughs> Dziękuję. Мені цітки що подарували арбузика, <плес> то есть Josep Żmurek i zaraz Jana Sychowi. Tu troszkę straszne, ale wсевно nie tak straszne jak Nmostyski dali ciągla, znajdę, ale to wсевно mnie nie zawadzić widate jak wytoś Bardzo zdrawiam ви замовляли у нас контрабанду. Контрабанду так. І є в мене. Та ви що? От вона. А то... то є вам. То є мені, я то є хабар. <laughs> На камеру. Дякую дуже. Дякую.